Ponad Marek Leśniak. Z prawej strony jest Roman Kosecki, z lewej jest Świerczewski. Leśniak, indywidualne przejście, szansa, gol, będzie bramka! A jak niewiele brakowało przy tym pięknym wyjściu Marka Leśniaka, który rozegrał ostatnio dwa znakomite spotkania w narodowej reprezentacji, głównie z Finlandią, ale i z San Marino. Ładny, ważny początek, choć szkoda, że nieskuteczny.
No była to fantastyczna akcja indywidualna Marka, który pokonał w pojedynku. Popatrzmy jeszcze raz. Dwóch Anglików. Zabrakło troszeczkę zimnej krwi i milimetry.
Słynne słowa tutaj, które padły na antenie telewizyjnej.
A Jezus Maria, tak? Czy... <laughs>
W zasadzie nie, nie można było tego inaczej wyrazić, chyba najtrafniej.
Czachowski. Leśniak i Walker.
I do końca, do końca.
Szansa! Go, o Jezus Maria! Jak to było możliwe?
Prosiłem go o to, żeby poszedł na tą piłkę. Dostał po prostu upominek od bramkarza angielskiego.
Tak jak Mur podarował ci upominek dwadzieścia lat temu.
Tak jak Mur podarował mi piłkę. Spójrzmy jeszcze raz.
Odrobina zimnej krwi i ze spokojem byśmy oglądali to spotkanie.
Ta sytuacja, ta druga, śniła mi się, można powiedzieć, bardzo długo po nocach. Jeżeli wykorzystałbym jedną z tych dwóch, byśmy wygrali. Do tej pory by, był, można powiedzieć, bohaterem narodowym w Polsce. Ale takie życie jest piłkarza. Trzy dni później strzeliłem w Monachium trzy gole. Nie? I można powiedzieć, to było najbardziej przykre dla mnie.